Trzeba się modlić, prosić Pana Boga, Matkę Bożą. Panie Jezu, co mam ja zrobić? Czy iść na kapłana, czy ja mam tego, co mam robić? Trzeba się modlić i prosić. I Pan Bóg da natchnienie, ale trzeba prosić Pana Jezusa, Matkę Bożą, żeby przyszła z pomocą.
Centrum Duszpasterstwa Powołań co roku organizuje takie wyjazdy dla młodzieży. Są to rekolekcje powołaniowe. Jak sama nazwa wskazuje, chcemy skupić się na tym, aby młody człowiek w tych czasach konkretnych mógł odkryć swoje powołanie, do czego Bóg go wzywa. To nie znaczy, że każdy, kto tutaj przyjedzie, od razu zostanie redemptorystą, ubierzemy go w habit, dostanie swoją celę zakonną, ale może pomyśleć właśnie nad tym, do czego Bóg mnie wzywa. A być może tego typu rekolekcje pomogą mu w rozeznaniu powołania właśnie do życia zakonnego czy kapłańskiego. Przyjeżdżają tutaj osoby z całej Polski, a nawet i nie tylko, bo ostatnio przyjechał chłopak z Danii, bo usłyszał, że takie właśnie dni skupienia organizujemy tutaj. I ci młodzi ludzie rzeczywiście chcą tutaj być, chcą poznawać nasze zgromadzenie zakonne, które od wielu, wielu lat jest posłane do ludzi ubogich, opuszczonych, do tych, którzy nawet nie wierzą w Pana Boga, mają ten wielki problem, a wiemy o tym, że przecież zbawienie jest, Bóg istnieje i my jako redemptoryści chcemy całemu światu głosić, że Bóg kocha człowieka i chce jego szczęścia, chce jego zbawienia, czyli szczęścia nie tylko tutaj na ziemi, ale przede wszystkim po śmierci w życiu wiecznym. I te rekolekcje powołaniowe Oczywiście służą też temu, aby już od samego początku, zanim człowiek rozpocznie formację w seminarium, by tutaj mógł zobaczyć, czym jest to życie w duchowości redemptorystowskiej.
Miejsce to jest bardzo warte, ponieważ można dodać otuchy człowiekowi. Można doświadczyć czegoś, czego nigdy się nie doświadcza na co dzień. Bo tak naprawdę ludzie za często to nie chodzą do kościoła, a na przykład w tym miejscu to można dużo doświadczyć otuchy, można dużo się nauczyć od Boga, można coś, jakiś kawałek tego serca Jego dołączyć do naszego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego pobłogosław, Panie Boże, nas, pobłogosław ten posiłek, tych, którzy go przygotowali, naucz nas dzielić się chlebem, radością i miłością ze wszystkimi. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Powierz Panu swą drogę, powierz Panu swą drogę, powierz Panu swą drogę, powierz Panu swą drogę. Miej ufność w Panu i postępuj dobrze, mieszkaj na ziemi, dochowuj wierności.
Nie ma takiego spotkania z Panem Bogiem, które by się nie wiązało z jakimś wezwaniem. Nie? Jak spotykam Boga, to moje życie się zmienia, już nie jest takie samo. Jak spotykam Boga, to spotykam kogoś, kto mnie stworzył, a skoro mnie stworzył, to wie, co jest dla mnie, nie? Jaki jest mój plan. On mi mówi, kim jestem. I to się nazywa powołanie. I pierwsze powołanie, które się odkrywa, to jest po prostu powołanie do bliskości z Bogiem, która jest świętością, ta bliskość. Nie? Żyję, żyję, żyję z Tobą. Natomiast w konkrecie, i jakby to jest rzeczywiście takie, no chyba specyfika tego miejsca, to znaczy to są ci, którzy odkrywają powołanie do bycia redemptorystą, czyli do kogoś, kto rezygnuje z małżeństwa, z rodziny i ofiarowuje, po prostu z wdzięcznością przyjmuje to zaproszenie Boga, żeby być tylko dla Niego, że nie muszę zakładać rodziny, tylko mogę być cały dla Niego. Z drugiej strony jeszcze niektórzy z nas, bo nie wszyscy redemptoryści, ale niektórzy otrzymują ten dar święceń prezbiteratu, czyli tego, że mogę potem ludziom dawać Chrystusa w sakramentach.
Więc to rzeczywiście jest takie, to rzeczywiście frapuje i to jest coś, misja. To się po prostu, redemptorysta to jest misja. I myślę, że to też jest jakaś, no to jest ważna część mężczyzny, bardzo ważna. Czy moja misja? Jaka jest moja misja? Moje miejsce, moje zadanie? I to jest rzeczywiście ważna część i istotna treść, jaką tutaj dotykamy, no bo ja tym żyję. W sensie redemptorysta tym żyje. I słuchaj, no stoję, dzielę się z tobą tym, czym żyję i jeżeli czujesz, że cię to tam coś jakoś tam, nie, drapie, jakieś motylki czujesz, to znaczy, że coś jest na rzeczy. Nie? I to też ich może przyciągać właśnie.
Przede wszystkim ojcowie uczą nas dyscypliny. Dyscypliny. Ojcowie, mimo że czasami żartują, czy coś mówią takiego, wiadomo, z uśmiechem, to jednak zawsze są stanowczy. Ojcowie są bardzo i tutaj na wstępie powiedzieli o punktualności, o dyscyplinie tej zakonnej i to widać. Właśnie na przykład wstawanie ranne na dźwięk dzwonka, prawda? Czy inne czynności, które wykonujemy, czy modlitwy, czy nawet czas wolny, zawsze wcześniej sygnalizowany dzwonkiem. To uczy dyscypliny. No wiemy, poza murami klasztornymi, czy to w szkole, czy w domu, czasami ta dyscyplina jest na innym poziomie, może mniejszym, może w ogóle czasami nawet nie ma tej dyscypliny, a jednak taka samodyscyplina, czy właśnie czy nie samodyscyplina, albo nawet ta dyscyplina, która wychodzi od ojca przełożonego, właśnie tak życie pozwala sobie uporządkować, żeby to życie jednak miało taki harmonogram, poranne wstawanie, żeby czasu nie marnotrawić, a nawet jak już go spędzić tak luźno, to żeby on miał też ramy swoje czasowe, ten odpoczynek, ta rekreacja, to ta dyscyplina właśnie jest. I ojcowie przede wszystkim dbają o tą dyscyplinę. Później dalej dbają też o nasze takie wspólnotowe przeżywanie, żeby nie siedzieć na przykład samemu w pokoju, ale żeby na przykład ten czas jakby spędzać we wspólnocie, na jakichś zabawach wspólnych, w różnych grach, czy na wspólnej modlitwie, Eucharystii.
To nie są takie typowe rekolekcje, jak na przykład jedziemy rekolekcje, nie wiem, spotkanie ze Słowem Bożym w ciszy i taka osoba, zazwyczaj dorosła, która jedzie na te rekolekcje, no to ma pewne oczekiwania właśnie ciszy, spokoju, wyłączenia się z tego biegu świata. Tutaj mamy do czynienia z młodymi chłopakami. Nie możemy ich traktować jak mnichów, ani jako dorosłych ludzi, którzy powiedzmy jakoś sobie radzą z ciszą, z samodyscypliną. Oni się tego wszystkiego uczą. Tutaj przede wszystkim staramy ich pozyskać dla Ewangelii, tak to ładnie mówiąc, przez relacje, to znaczy przez więź, jaką zbudują z nami i między sobą. I temu sprzyja wspólna gra, zabawa, gramy w mafię, posiedzimy razem, wypijemy herbatę, pójdziemy gdzieś w góry, pobędziemy trochę ze sobą, nie w telefonie, ale ze sobą i liczymy, że to będzie ten sposób, przez który skoro oni zobaczą, że jesteśmy normalnymi ludźmi, z którymi można się spotkać i my gadamy im właśnie o tej Ewangelii, to coś za tą Ewangelią stoi. Że oni ze względu na tą relację, w której poczują się normalnie przyjęci, pomyślą sobie, że no jeżeli tacy ludzie mówią te rzeczy, oto te rzeczy są podobne do nich, czyli dobre.
Celem tych rekolekcji powołaniowych, jak sama nazwa mówi, jest umożliwienie młodzieży przeżycia pięknego czasu tutaj, czasu, który skupia się właśnie na odkryciu swojego powołania. <laughs> My organizujemy rekolekcje tutaj z redemptorystami, więc z tą myślą, aby pomóc komuś odkryć powołanie do życia zakonnego i kapłańskiego w Zgromadzeniu Zakonnym Redemptorystów. Ale niekoniecznie pomagamy tym młodym zmienić też swoje życie, bo nie wszyscy, którzy tutaj przyjeżdżają, przecież zostaną redemptorystami. Z takich świadectw, które słyszę po rekolekcjach, to chłopaki mówią: wróciłem do domu i słyszałem rozmowę moich rodziców. Ty, ja nie wiem, co się z nim stało. Wrócił stamtąd zupełnie przemieniony, nie? I oni sami się tym cieszą, że tutaj po prostu się zmienili. To nie jest jakaś ucieczka od świata, ale jest to możliwość w klasztorze takiego uspokojenia się, takiego wejścia w lepszy kontakt z Panem Bogiem oraz ze współbraćmi.
To jest, myślę, ważne. My jako zakonnicy żyjemy w wspólnocie, nie żyjemy w samotności. Samotność w klasztorze nas nie dotyka tak bardzo, jak choćby nawet księży diecezjalnych. My tutaj żyjemy we wspólnocie. Wszystkie problemy czy radości my sobie opowiadamy, razem się modlimy, razem jemy posiłki i przeżywamy również historie związane z naszymi rodzinami, czy radosne, czy też przykre. I zakonnik, który już kończy swoje życie, właśnie nie umiera w samotności. Zawsze towarzyszymy tym osobom starszym, zakonnikom, którzy już odchodzą z tego świata. To jest z jednej strony przykre, ale z drugiej jest ukazana taka rodzinność, wspólnotowość naszego zakonu.
Wiecie, można naprawdę robić dużo różnych rzeczy, nie wiem, mieć mnóstwo lajków na Facebooku, nie wiem, mieć super zainteresowania, nie wiem, jeździć konno, być chojrakiem na osiedlu, ale tak naprawdę tęsknimy za grupą, w której czujemy się przyjęci.
Sama codzienna Eucharystia, możliwość adoracji, przyjęcia Komunii Świętej pod dwiema postaciami, to są pewne wydarzenia, które no, nie są codzienne, nie zawsze mamy czas ani możliwość i tak naprawdę wtedy nasza wiara jest testowana, a gdy testujemy naszą wiarę, może ona się wzmacniać i doskonalać.
Tutaj wpadają treści, znaczy jest tak, no jest jakaś taka przedziwna harmonia, nie? To znaczy z jednej strony jest przestrzeń na to, żeby poczuć się zwyczajnie chłopakiem, normalnie pogadać ze sobą, pobyć, poszaleć, a z drugiej strony jest też czas na to, żeby wpadła treść, której nie dostanę nigdzie indziej, a którą jest Ewangelia, którą jest jakieś poważne pytanie jakieś do siebie, jest jakiś czas na swoją osobistą modlitwę, przestrzeń do tego stworzona. Robimy takie adoracje, nie? Zawsze na tych rekolekcjach, jakiś taki klimacik, gitarka, światełko, nie? Że chłopaki mogą się poczuć jakby, no mają warunki, których na ogół w swoich domach czy tam gdzieś nie mają stworzonych. A tutaj patrzą, jest grupa, nie? Jesteśmy, tamten się modli, tamten się modli i mnie zaczyna coś ruszać. Nie? Jakby mają też przestrzeń na to, żeby uruchomić tą część siebie, jakąś duchową, nie? Takie no coś chyba bardzo intymnego w nas, gdzie mieszka Bóg. I On tutaj się budzi do życia. Nie? Nie tylko, nie wiem, budzi się moje hormony, moja psychika, moje emocje, ale zaczyna się budzić Bóg, który we mnie żyje i ja zaczynam z Nim nawiązywać jakiś kontakt. To jest moje ojcostwo. Ono się tutaj realizuje. Bo każdy z tych chłopców, który zaczyna zbliżać się do Boga, to jest, jakby to powiedzieć, to jest w pewnym sensie mój syn. Nie? Dlaczego ktoś to kiedyś porównał? Już u świętego Pawła to jest, że kiedy redemptorysta głosi, kiedy w ogóle ktoś głosi słowo, to jest dla mnie radość. Nie? Ja tutaj jakby, to mnie kosztuje, ale z drugiej strony No jak ja na przykład tutaj mam akurat trochę chłopaków, którzy ze mną przyjechali, kiedy ja wrócę i ja widzę, że on przyjdzie po raz kolejny do ołtarza, nie wiem, przyjdzie, zagada, ojcze, ja potrzebuję pogadać, bo coś tam z tym Panem Bogiem się dzieje, no to mnie to buduje, nie? Bo to są goście, którzy jakby no, są takimi duchowymi dziećmi. Poczuj ciepło Jego dłoni. On wiedzie cię w nieznane, po przygody smak. I bądź małą dziewczynką. Taki najbardziej charakterystyczny cel to jest pomóc tym chłopcom stworzyć przestrzeń, żeby usłyszeli głos Boży, który może ich wzywać do życia redemptorystowskiego, czyli życia misyjnego, życia zakonnego, życia kapłańskiego. Podstawa to jest modlitwa i słuchanie słowa. Nie? To jest to, żeby ich, jakby przez to, że oni mają tu kontakt z tym słowem, oni uczą się w ogóle słuchania słowa, uczą się być na Eucharystii, uczą się modlitwy, bo tu mamy czas na modlitwę z nimi, nie? Uczymy ich spowiedzi, bo będzie spowiedź, jest wprowadzenie do spowiedzi. Co jakby uczymy ich po prostu, jak oni mogą budować swoją relację z Bogiem. Gdzie jest ta przestrzeń, żeby być z Nim, żeby jakoś się wsłuchiwać w Jego, no w to, co Bóg gada, nie? Żeby Go po prostu chcieć słuchać, żeby w ogóle zadać sobie to pytanie: Boże, to co Ty ode mnie chcesz? To jest dla wszystkich chłopców, którzy lubią ostre wrażenia.
Raz i raz i raz i jeszcze raz.
Jezus Chrystus Panem jest.
Jezus Chrystus Panem jest.
Król to królów, Panów Pan.
Król to królów, Panów Pan.
Cała ziemia Jego jest.
Cała ziemia Jego jest.
Po najdalszy świata kres.
Po najdalszy świata kres.
Jezus, królów król.
Jezus, Królów Król.
Jezus, świata Pan.
Jezus.